Gościem portalu myPiS jest Jan Krzysztof Ardanowski, doradca do spraw rolnych świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego i członek zespołu rolnego przy polskim parlamencie, który dzisiaj zakończył swoją pracę, przedstawił raport z tych prac. Na czym Państwo się skupili w tym raporcie?
Raport jest bardzo kompleksowym dokumentem. Z jednej strony ocenia 4 lata funkcjonowania rządu Platformy i PSL-u w dziedzinie rolnictwa i obszarów wiejskich i niestety tutaj jest to w dużej mierze raport bardzo negatywny, negatywnie oceniający, a w niektórych sytuacjach wręcz druzgocący. Okazuje się, że z wielkich obietnic, które były padane również w expose premiera Tuska, również w zapowiedziach polityków PSL-u, premiera Pawlaka czy też ministra rolnictwa, praktycznie prawie nic nie zostało zrealizowane. Odczucia na wsi są dramatycznie negatywne dla obecnego rządu, ponieważ zarówno sytuacja ekonomiczna na wsi się pogarsza, ale jednocześnie brak nadziei, że cokolwiek się poprawi. Były wielkie oczekiwania związane z pieniędzmi unijnymi. Mówiło się o tym, jak dużo tych pieniędzy wpływa na polską wieś. Okazuje się, że to ta manna z nieba, której zazdroszczą inne grupy zawodowe, wcale nie jest taka wielka. Z pieniędzy z Unii Europejskiej na aktywne przekształcenia w rolnictwie korzysta około 10% gospodarstw w Polsce. Owszem, rolnicy dostają płatności bezpośrednie, ale one są przede wszystkim po to, żeby nie dopuścić do zwiększenia cen żywności w Polsce. To ma być pomoc dla rolników w pokryciu kosztów, natomiast rolnicy z tego na swoje potrzeby niewiele są w stanie przejąć czy też odłożyć. Więc pokazujemy pewną obłudę tego sprawowania władzy, jednocześnie chwalenia się sukcesami, których tak de facto nie ma. Liczyliśmy jako polscy rolnicy na to, że trudno, do 2013 roku jesteśmy na gorszych zasadach w Unii Europejskiej. Zgodzili się w 2003 roku ówcześni negocjatorzy przed wejściem do Unii Europejskiej. To było SLD i PSL. Ale po 2013 roku mieliśmy już być na zasadach równych. Nie, okazuje się, że Komisja Europejska w dokumencie, który ogłosi 12 października, a wcześniej już jakby informacje na ten temat zostały przekazane, chce utrzymać nierówne formy wsparcia dla rolników w Polsce i w innych krajach Unii Europejskiej. I tutaj najbardziej jest przykre to, że polski rząd nic nie zrobił, żeby te równe prawa i równe obowiązki dla polskich rolników, bo polscy rolnicy nie chcą żadnych szczególnych przywilejów, chcą być traktowani tak samo jak rolnicy w innych krajach. Niestety rząd o to nie zadbał, bo ani w prezydencji nie ma priorytetu poświęconego sprawom wsi i rolnictwa, czyli dla obecnego rządu nie jest to sprawa, o którą warto zabiegać w Unii Europejskiej, a jednocześnie, co szczególnie bulwersujące, minister rolnictwa, pan Marek Sawicki, w imieniu rządu polskiego 17 marca obecnego roku podpisał się pod takim dokumentem przygotowanym przez prezydencję węgierską, w którym mówi się o tym, że w Unii Europejskiej mają dopłaty być sprawiedliwe. A co to znaczy sprawiedliwe? Bez podania żadnego harmonogramu de facto jest to zgoda na utrzymanie dalszych nierównych form wsparcia dla polskiego rolnictwa, co spowoduje gorszą konkurencyjność i w związku z tym my będziemy mieli coraz większe kłopoty. Dokonaliśmy analizy, tak jak wspomniałem, tego okresu sprawowania władzy w wielu obszarach, ale jednocześnie zaproponowaliśmy, bo to nie o to chodzi, żeby tylko krytykować. Prawo i Sprawiedliwość właściwie jako jedyna partia ma kompleksowy program dla rolnictwa i obszarów wiejskich. Co należy zrobić, żeby poprawić dochody rolnicze, żeby ustabilizować rynki, żeby nie było takiej huśtawki na rynkach, ale również to, co jest dla nas szalenie ważne, jak wbudować rolnictwo w rozwój państwa, rozwój obszarów wiejskich, jak zapewnić mieszkańcom obszarów wiejskich, przecież nie tylko sami rolnicy tam mieszkają, raczej coraz więcej ludzi nierolników, którzy wybierają świadomie wieś jako miejsce do życia i realizacji swoich aspiracji życiowych. Co zrobić, żeby ci ludzie mieli podobny dostęp do dóbr cywilizacji, jak ci, którzy mieszkają w wielkich miastach. My wiemy, jak to zrobić, wiemy również, w jaki sposób zdobyć środki na tego typu działania. One muszą pochodzić nie tylko ze wspólnej polityki rolnej, ale to, co było realizowane w czasie, kiedy PiS sprawował władzę, również z polityki spójności, czyli Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, Europejskiego Funduszu Społecznego i Funduszu Spójności, bo dopiero wtedy można myśleć o faktycznym rozwoju infrastruktury i technicznej, i społecznej. No, a co oferuje obecny rząd? Zamiast podtrzymywać to, co samorządy robiły, czyli rozwój infrastruktury, poprawa dróg, wodociągów, kanalizacji, internetu, co robią? Proponują koncepcję polaryzacji i dyfuzji, czyli rozwoju wielkich miast, które mają wydrenować, wyciągnąć pieniądze również z obszarów wiejskich. No to jest zdrada obszarów wiejskich i najbardziej przykre jest to, że w tym wszystkim macza palce, czy też bierze udział partia, która nazywa się Partią Chłopską, która chce uchodzić za reprezentanta zarówno rolników, jak i obszarów wiejskich, czyli Polskie Stronnictwo Ludowe. Zespół rolny, którym kierował pan poseł, minister Krzysztof Jurgiel, wykonał ogromną pracę przez te lata funkcjonowania. Wielu posłów nie tylko uczyło się w ramach zespołu, ale również przekazywało swoją wiedzę w sposób bardzo kompleksowy do tego PiS podchodził. Także trzeba się cieszyć, że ta praca nie została zmarnowana, ale mamy nadzieję, że będziemy mogli ją kiedyś wykorzystać.
No właśnie, a czy mógłby Pan w takim razie już krótko przedstawić kilka propozycji, jeśli chodzi o rolnictwo polskie z Prawa i Sprawiedliwości?
Skończmy przede wszystkim z mówieniem o tym, że w Polsce mają być tylko i wyłącznie wielkie gospodarstwa. To jest mit, który nie występuje w Europie i nie ma go nawet w polityce Unii Europejskiej. Owszem, w Europie jest sporo dużych gospodarstw, ale to nie znaczy, że tylko latyfundia czy gospodarstwa duże mają przyszłość. W wielu krajach, takich jak Austria, Bawaria, część Francji, część Włoch, występują gospodarstwa o podobnej strukturze jak nasze, stosunkowo nieduże, kilku, kilkunastohektarowe. Te gospodarstwa mają prawo istnieć. Oczywiście będą zajmowały się innym typem produkcji, przede wszystkim produkcja żywności wysokiej jakości, w tym żywności ekologicznej, chociaż nie tylko. To jest również powiązanie tej produkcji lokalnej z lokalnymi rynkami zbytu. Tu chcemy z polskich miasteczek stworzyć wręcz centra rozwoju lokalnego, również zaopatrywane w żywność pochodzącą z terenów leżących w pobliżu. Nie potrzeba żywności od rolnika mieszkającego gdzieś w pobliżu jakiegoś miasteczka wprowadzać do globalnych sieci dystrybucji. Tam w tym miasteczku przede wszystkim jego żywność powinna być sprzedawana. Musimy ustabilizować rynki, żeby nie było takiej huśtawki jak w tym roku ze zbożem na przykład, a 2 lata temu z mlekiem. Jeżeli trzeba będzie, to również musimy uruchamiać skup na rezerwy państwowe, bo nie we wszystkich sprawach można prowadzić skup interwencyjny w ramach Unii Europejskiej, ale duże państwo europejskie w centrum Europy powinno mieć również pewne strategiczne rezerwy żywności na wypadek różnych nieszczęść. Tymi rezerwami możemy również w jakiś sposób stymulować działania na rynku. Okazuje się, że nasze propozycje, które kiedyś formułował również minister Jurgiel, że nie wolno dopuścić do gwałtownej redukcji produkcji cukru w Polsce, bo wcale nie znaczy, że będzie zawsze cukier tani z Brazylii. No niestety życie potwierdziło, nie ma taniego cukru z Brazylii, a w Europie i w Polsce zniszczono wiele cukrowni, w tym w 2008 roku rząd Platformy i PSL-u zamykał kolejne 3 cukrownie w Łapach, w Lublinie i w Brześciu Kujawskim, a teraz mówi, że robił to rząd poprzedni, czyli Prawa i Sprawiedliwości, ewidentnie kłamiąc. To były decyzje z 2008 roku. Rolników nie wolno zostawić również samemu. Musi być system doradztwa rolniczego. My chcemy ten system ratować, ponieważ decyzje obecnego rządu doprowadziły do przesunięcia go do sejmików, czyli upolitycznienia nadzoru, a jednocześnie pozbycia ministra rolnictwa wpływu na funkcjonowanie doradztwa. Doradztwo jest rolnikom potrzebne. To jest ratowanie oświaty rolniczej, ponieważ wiele szkół rolniczych sobie po prostu nie radzi, one umierają. Kto będzie w takim razie kształcił przyszłych rolników? A jest to zawód coraz trudniejszy, zawód, który wymaga coraz większych umiejętności z bardzo wielu Dziedzin. Więc my chcemy te szkoły rolnicze ratować. Zresztą takie działania podejmowaliśmy, będąc w Ministerstwie Rolnictwa. Udało się wtedy około 30 szkół rolniczych przejąć do resortu rolnictwa, tych szczególnie ważnych dla kształcenia rolników. Chcemy wesprzeć różnego rodzaju inicjatywy lokalne, takie jak fundusze poręczeniowe, fundusze kredytowe, ale przede wszystkim stworzyć pewne sprzyjające warunki do napływu kapitału na obszary wiejskie, żeby ci, którzy chcą tworzyć firmy małe, średnie, tworzyć miejsca pracy, żeby przeanalizowali i doszli do wniosku, że warto je utworzyć na obszarach wiejskich, bo dzięki temu będzie taniej i korzystniej. Czyli te tendencje, które obecny rząd wprowadził, że odrolniono grunty w miastach i zachęca się inwestorów do inwestowania w miastach, jest działaniem złym i między innymi te działania, jest ich dziesiątki, to są działania, które Prawo i Sprawiedliwość, jeżeli zdobędzie władzę, będzie realizowało.
Zespół Rolny Prawa i Sprawiedliwości funkcjonuje już od 2003 roku. W tym czasie opracowaliśmy dwie wersje programu rolnego, to znaczy zaktualizowaliśmy program, który został przez zespół przyjęty w 2005 roku. Program, który jest potrzebny dla polskiego rolnictwa, a który był częściowo realizowany w latach 2005-2007. Po przejęciu władzy przez Platformę i Polskie Stronnictwo Ludowe w klubie powołaliśmy zespół rolny, w skład którego wchodzą posłowie, senatorowie, a także eksperci. Jego zadaniem jest realizacja artykułu Konstytucji, który stanowi, że parlament, Sejm jest od prowadzenia kontroli funkcjonowania rządu. I naszym zadaniem przez 4 lata było właśnie kontrola działań ministra rolnictwa Marka Sawickiego, a także rządu w zakresie polityki rolnej. Po pierwsze, składaliśmy też propozycje związane z rozwiązaniami, nie tylko zajmując się monitorowaniem i ewentualnie krytyką działań ministra. W trakcie kadencji udało się przez Komisję Rolnictwa i Rozwoju Wsi przeprowadzić 25 dezyderatów skierowanych do premiera rządu, a także do pana ministra Sawickiego, w sprawie rolnictwa, w sprawie niewłaściwie realizowanych zadań, a także propozycji ich rozwiązań. Dzisiaj przedstawiliśmy raport z naszej czteroletniej działalności. Raport dotyczy 8 obszarów, ale takie trzy podstawowe to jest wspólna polityka rolna, Negocjacje nowej perspektywy finansowej i tutaj jednoznacznie stwierdzamy, że minister Sawicki nie spełnia swojej roli. Premier też nie włącza się w negocjacje dotyczące płatności obszarowych. Minister Sawicki 17 marca 2011 roku poparł konkluzję węgierską w sprawie przyszłości wspólnej polityki rolnej, gdzie jednoznacznie stwierdza się, że Polska nie będzie miała po roku 2013 równych dopłat. Premier Kaczyński dzisiaj na konferencji stwierdził, że nasze najważniejsze zadania to jest właśnie wyrównanie dopłat, Polska wolna od GMO i pewność obrotu gospodarczego, bo jest dużo w Polsce przypadków, że rolnicy nie otrzymują płatności za swoje produkty. Zdziwiło mnie dzisiaj i jednocześnie zasmuciło kłamstwo, które w telewizji TVN24 przekazał pan premier, mówiąc o tym, że Prawo i Sprawiedliwość nie nadaje się do prowadzenia negocjacji, ponieważ w momencie, kiedy pełniłem funkcję ministra, robiłem to nieumiejętnie. Pan premier kłamał, mówiąc w ten sposób, że wychodziłem z obrad Komisji Europejskiej, gdzie negocjowane były warunki rynku cukru. Pomylił nawet rynek cukru z rynkiem mleka. Druga sprawa to jest sprawa finansowania rolnictwa. I tutaj obecny rząd przez 4 lata doprowadził do tego, że zmniejszono finansowanie z 3% produktu krajowego brutto do niecałych 2% z polskiego budżetu. Sprawa następna to sprawa GMO. I tutaj pan profesor Szyszko jako przewodniczący podkomisji do spraw ustawy o GMO przygotował razem z podkomisją sprawozdanie, które niestety ta koalicja nie chce przedłożyć pod obrady Sejmu, także jest to blokowane. Raport zawiera prawie 70 stron. Jest to skrót tych opracowań, które przygotowują nam eksperci, a także członkowie zespołu rolnego. Większość materiałów mamy po prostu też do dyspozycji, do wglądu.